Drzewko owocowe brzoskwini. I teraz podstawowe nawożenie na wiosnę, połowa marca najlepiej, do połowy kwietnia siejemy takie nawozy. Te granulki, które spadną tu na ziemię, będą miały jeszcze czas, żeby się pięknie rozpuścić, wchłonąć w glebę i przejść do warstwy, w której jest system korzeniowy. Nawóz ten zawiera już azot, ale jeżeli nasze drzewo rosną bardzo słabo i ten Yaramila mógłby nie wystarczyć, żeby je troszeczkę popędzić, to słuchajcie, jak już na drzewko wchodzą porosty, jakieś mchy, to znaczy, że ono bardzo słabo rośnie i wtedy pod takim drzewkiem można posypać jeszcze dodatkowo.